Siemaneczko, witam wszystkich w nowym odcinku z G cztery. Testujemy sobie dzisiaj dwie kolejne skrzynie e, z eventu Toxic Storm. Oczywiście skrzynie niedawno dodane, znaczy w sumie to już jakiś czas temu dodane, ale e, nie testowałem ich, bo jednak e, mieliśmy no tutaj kilka innych eventów mini dodanych, niektórych już nie ma, dwa już zniknęły. No Don Mateo raczej zostaje na dłużej, tak samo jak tutaj mamy to Ninja's Training, ale spoko. Bo szczerze mówiąc, te skrzynie, no, jak nie oglądaliście odcinków, no to mogę wam powiedzieć, że całkiem fajnie oddają. Także chcecie zobaczyć, co mi dropnęło, no to zapraszam do obejrzenia tamtych materiałów. A my dzisiaj potestujemy sobie kolejne dwie skrzynki z właśnie eventu Toxic Storm, czyli będą to skrzynki za dwadzieścia i za trzydzieści dwa złote. Hmm, czy to są procentówki? Co to są w ogóle za skrzynie? Um, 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 um. To są skrzynie pomieszane z pomerdanym tak zwane, które potrafią fajnie oddać, ale też może się przytrafić tak, że na przykład tutaj o na jednym procent się trafi P P Bisona, który nie zwraca otwarcia skrzynki. Pozdrawiam. Ale no zobaczymy, może będzie fajnie, może coś fajnego poleci. Coś, y, co da nam fortunę. Y, jeżeli wy chcecie coś wpłacić, to oczywiście kod LookaSS polecam. Y, właśnie kończy się konkurs, no właśnie używanie mojego kodu będzie na dniach losowany, ale spokojnie od razu przygotuję coś nowego dla was, także zapraszam. Na stronce macie dzienną skrzynkę, ale ja już otwierałem. Tak samo skrzynię Expa. Mogę pokazać, że w złotej kiedyś mi wyleciał ten Bowie Knife. Aktualnie kluczy już nie mam, bo wszystkie otworzyłem, bo dostajecie ich pięćdziesiąt pięć ogólnie. Tutaj macie wszystko ładnie rozpisane, co i ile, w jakich tutaj przedziałach levela dostaniecie. No także tak, także tak to wygląda. pięć razy to jest stówkę, no jak nam zabraknie, a nam na pewno zabraknie, chyba że nam wyleci coś mocnego, no to po prostu sprzedam parę skinów i będziemy sobie lecieć dalej z otwieraniem. trzysta siedemdziesiąt pięć klejnotów. Spoko, siedemdziesiąt trzy złote, mniej spoko, ale porównując do tych poprzednich skrzynek, co otwierałem, to całkiem nieźle. Non-Rider niestety przeleci, a szkoda, bo wtedy już na pewno byłby profit. Tak to mamy tylko czterdzieści trzy, czyli połowę. No, tak samo Mecha Industries też. Był, byłbym bogaty. sto czterdzieści Field Tested. Niestety przelatuje, no.
A teraz nie doleci do Huntsmana. Ale mamy headshota, mamy, mamy modę, Vogue. Czyżby? No nie no, sześćdziesiąt pięć, to panie, co to ma być? Szybkie otwarcie daje nam siedemdziesiąt osiem złotych, no to okej. Chyba jedno z najlepszych otwarć w odcinku. O, te jawóbki. Jakby były w naprawdę dobrym stanie, to nawet i bym zarobił, ale niestety Field Tested no nie daje nam e, zarobku, no bo ta wupka kiedyś była naprawdę tania. To, że ona kosztuje tyle, to jest szok. Ale ja wiedziałem, że ona zdrożeje jak wyszła, szczerze mówiąc, bo po prostu, kurde, bardzo fajny skin. Bardzo ładny. E, to była kwestia czasu, jak po prostu zdrożeje. E, a na razie nie idzie. Na razie nie idzie. Zostały nam dwa otwarcia. Takie pewne. E, Digielek. W jakim stanie on będzie? trzydzieści sześć, sześćdziesiąt osiem. Okej, tak balansuję między tymi dwustoma złotymi, teraz już będzie mniej. Oho, Guardian. I ja pamiętam, że Guardian gdzieś był wysoko. O, tutaj był Guardian, czyli równie dobrze mogę na przykład trafić e, tego Akacza, e, czy któryś z, tej, z tych skinów droższych, to ponad trzy dychy. A trafiłem Guardiana, także tak to wygląda. Dobra, otworzymy sobie ostatni raz piątkę. Sprzedamy sobie parę skinów i przejdziemy do następnej skrzynki oczywiście, bo dzisiaj testujemy dwie. siedemdziesiąt złotych, okej. Wróć. trzydzieści dwa. Tu mamy mniej skinów. Wola Boga, dziękuję. Eee, procentówka, ale czy też taki miks? No też niestety, no. Też niestety jest tutaj parę skinów tańszych do trafienia. Ale no to już widzę parę takich e, szans jednak do zarobienia większej ilości. Bo raczej bym... O, bo dobra, sprzedamy jedno. W ogóle mam dwa slotery. Nieźle, ale ładnie wyglądają, że szkoda ich sprzedawać. A czy było sto pięćdziesiąt? Nie, nie może być sto pięćdziesiąt. Musi być sto sześćdziesiąt chyba. Jak jest pięć skrzynek po trzydzieści dwa. Zgadza się? Wow. Ale drop, tak, sto sześćdziesiąt. I już w pierwszym otwarciu pięciu skrzyń trafiłem najgorszą możliwość, czyli same niebieskie. Same tanie niebieskie skiny. Teraz mamy lepiej. pięćdziesiąt osiem, ale no kurde. Już myślałem. Przez chwilę myślałem. Mamy Emperor. Mamy dwa razy Emperora. I to jest całkiem fajny zysk. To jest ponad pięć dych, bo jeszcze mamy tutaj C Z-kę, e, która jest starym skinem, jest dość drogim skinem, ale jest skinem C Z-ki, także no ja bym na waszym miejscu to po prostu wymienił. Kurde, myślałem, że te glowce wylecam, ale no gdzie tam. Za dużo bym chciał. I tak spoko, otwarcie na plus. To najważniejsze, dwie dychy prawie.
Okej, to jest, jest Akacz Revolution. Jest Sunny Leo, to jest dobre otwarcie. To jest trzysta trzydzieści sześć złotych. Razy dwa. Fajnie. Jak najbardziej na plus. Zwróciło mi parę otwarć poprzednich. Tylko że teraz znowu lecimy w dół. No niestety przelecą te rękawice. A mamy Cyrexa. Ile taki Cyrex Factory New? Factory New, no to nice. Ponad dwie stówki za, za jednego skina. Reszta to już po prostu czysty zysk. Te karambity w ogóle, zobaczcie, trzy karambity obok siebie, a mi wylatuje po środku C Z-ka. Jak oni tak mogą po prostu robić? Tak się nie robi. Okej, doleciało do C Z-ki, dzięki Bogu. Mam jeszcze Rose Iron i M K. Takich droższych. Niestety, cztery dychy w plecy dalej. Ale zobaczcie, waluty eventowe mam już dwadzieścia trzy tysiące. Na pewno będzie jakiś odcinek z otwierania <laughs> wszystkich skrzynek tego eventu. Te skiny tam w ogóle się aktualizują na bieżąco, bodajże można tam trafić tylko skiny, które są jakby na ten moment dostępne, albo ceny się zmieniają, dlatego też się aktualizują. Nie jestem pewien, jak to działa. Stój! Jezu, Golden Coil, sześćset złotych, no. To jest, to jest chyba jeden z najdroższych brzydkich skinów. Serio. Jakby mi totalnie nie siedzi ten skin, a jest bardzo drogi. A czemu jest drogi? No bo jest w tej samej skrzynce co Fire Serpent. Uuu, ej! No way. Czyli to jest możliwe? zero przecinek zero zero osiem procent szans. Um, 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 um. Nie ma go. Ej. Dobra, to się nazywa szczęście. <laughs> Myślałem, że będzie back to back. Okej. Fajnie. No i teraz same niebieskie. No, G cztery jakby chciała odrobić z tego, co właśnie tutaj straciła, to powiem szczerze, że musiałbym chyba te niebieskie już do końca y, tego miesiąca tak otwierać. Ale no kurde, ej, nice. Dobra, no tak, tak, tak tam dropło, to już szczęścia nie będziemy mieli dzisiaj. Także po prostu trzeba zrobić kontrakty. Tak, trzeba jakieś kontrakty porobić. Z tych troszeczkę tańszych skinów. O, tak, tak. dwieście trzydzieści osiem. Okej, no. Spoko, takie coś jeszcze zaakceptuję. Tam naklejkę oczywiście też dorzucimy do kontraktu, no bo po co mi naklejka?
Kto w ogóle zbiera naklejki? Dość droga naklejka w sumie z Rio za dwieście złotych. Uuu. I to jest dobra wymiana. Jakby na zero, a macie jednego skina i to jakiego nie? Kto by nie chciał mieć takiej A W P-ki yy, jeszcze w stanie Well Worn, nie Battle Scarred. Przypominam, że A W P ma najlepszy stan field tested, także wiecie jak jest. Jezus, to, mi się wydaje, że te, te rękawiczki to się coraz tańsze robią, przysięgam. E, no ale kontrakt fatalny, jeżeli chodzi o wartość. E, no i co, to było na tyle w sumie. E, kolejne dwie skrzynki przetestowane, zostały nam tylko te dwie i będziemy sobie tutaj otwierać co innego. E, więc zostawcie łapkę w górę, subika oraz komentarz. Widzimy się w następnym odcineczku. Cześć, pa!